Witaj w kolejnym odcinku podcastu Dobrej Szteli. Dziś porozmawiamy o czymś, co brzmi prosto, ale w praktyce potrafi być bardzo trudne. O czasie. A konkretnie o tym, jak zarządzać czasem, gdy opiekujesz się osobą starszą. Bo opiekunka to nie tylko pielęgniarka, to też kucharka, sprzątaczka, towarzyszka, czasem tłumaczka, czasem powierniczka. Jak więc ogarnąć wszystko, nie wypalić się i jeszcze znaleźć chwilę dla siebie? Kiedy opiekujesz się seniorem, nie pracujesz od do. Praca toczy się w rytmie jego dnia, a ten rytm często dyktowany jest przez godziny podawania leków, posiłki o określonych porach, regularne wizyty pielęgniarki, a także zmienny stan zdrowia, zmęczenie czy nastrój seniora. To nie ty ustalasz tempo, tylko sytuacja. Dlatego planowanie dnia musi być elastyczne, ale dobrze przemyślane. Oto, co zawsze powinno mieć swoje miejsce w twoim planie dnia. Podawanie leków, punktualność to podstawa. Warto ustawić sobie przypomnienie w telefonie albo rozpisać harmonogram z godzinami. Toaleta i higiena osobista seniora rano i wieczorem trzeba przewidzieć więcej czasu. Pamiętaj, że nie warto się spieszyć. To czas wymagający cierpliwości i delikatności. Posiłki, ich przygotowanie, podanie i uprzątnięcie to nawet kilka godzin dziennie. Jeśli senior je powoli, zaplanuj wtedy na przykład szykowanie kolacji lub porządkowanie dokumentów. Ruch lub rehabilitacja, ćwiczenia, spacer, balkon. Krótkie, ale ważne dla zdrowia seniora. Dobrze jest robić je zawsze o tej samej porze. Kontakt z rodziną lub pielęgniarką to też twój czas pracy. Jeśli masz raportować stan zdrowia, rób notatki w ciągu dnia, by nie wszystko zapamiętywać naraz. Wyznacz granice, masz prawo do czasu wolnego, nawet jeśli jesteś w tym samym domu. Zgłaszaj przeciążenie. Jeśli rodzina oczekuje, że będziesz sprzątać dom dla 5 osób, to nieporozumienie. Zadbaj o przerwy. Jedna kawa w ciszy, 15 minut na świeżym powietrzu, krótki telefon. Jeśli nie robisz przerw, po 3 tygodniach będziesz całkowicie wyczerpana. Mądrze rozkładaj siły. Rzeczy wymagające fizycznego lub emocjonalnego wysiłku rób wtedy, gdy masz energię. Praca z seniorem to nieustanna gotowość, ale też duża odpowiedzialność, także za siebie. Dobrze zorganizowany dzień to nie tylko porządek, to mniej stresu, mniej zmęczenia, więcej spokoju. Jeśli coś dziś z tego odcinka Cię poruszyło, spróbuj zmienić jedną rzecz. Jedną. Napisz w komentarzu, jak Ty organizujesz dzień, co się u Ciebie sprawdza. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.